To w lodówce jest światło?
<laughs> Witam bardzo serdecznie.
A czekaj, w twojej nie ma. No tak. Stary wyłączył.
No, nie wiem, kurwa, ja zwykle schodzę do piwnicy z pochodnią.
<laughs>
Tak, tak. Jak ty byś pochodnie trzymał za te gorące.
<laughs> A które to gorąco, bo nie wiem.
Ktoś chciał grać Nocturnem.
Ludzie dalej żyją.
Twój stary smaży sól.
A twoja stara chłodzi cukier.
Twój stary smaży sól.
Ah.
To się już nigdy nie zmieni. Zawsze będzie znany jako ten degenerat.
Tak, a twoja Evil, twoja stara chłodzi sól drogową.
Nie, nasza stara. Nasza stara.
Nie, nie pozwalam.
Tak.
You kill them, I'll keep digging.
Pluntorium Reactor.
Blontonium? Mm.
Reaktor w Prypeci?
Pamiętam, jak bardzo uważałem, że to gówno jest bezużyteczne w chuj.
Które?
Blontonium reaktor.
Bluntonium. Jest bezużyteczne w chuj. Nigdy nie kupuję.
Zależy. Widziałem dużo osób pod to robi tą
Ech, nieważne.
jakieś tam śmieszne achievementy, jak oglądałem jeszcze ten jebane małpy.
Nieważne, nieważne, nieważne. Już śpij, kochanie. Oczka swe zmruż.
Pi? To ty kurwa Zoe grasz?
Tak.
Peace.
Pis na oślep.
A, dziecko! A! Pizga we mnie wszystkim. Jebana mała szmata.
Chatka cię bije?
A ciebie nie?
Czasami. Zwłaszcza kiedy zasłużyłem. A zwykle kiedy nie zasłużyłem. Takie życie, jakie życie, taki rap, cukierkawa, cukierkawa. Raz, dwa, trzy, twoja stara patrzy.
A twoje jeszcze mocniej.
Ech, trzeba byłoby zrobić tą prezentację jebaną.
Nie trzeba.
Nie, wiesz co, na jutro jest.
No i jebie to.
Nikt z mojej grupy jeszcze tego nie zaczął, więc spoko.
<laughs>
Czemu ci tak pingują?
Nie wiem.
Czy ty sam siebie pingujesz?
Nie.
Myślę, że na pewno. Fucking degenerate.
Ech. Nie trafiłem z autoataka, kurwa. Znaczy myszką prędzej, a nie z autoataka. Zoutplayował mnie turet, będąc mniej tankowatym niż myślałem. XD.
Pewnie się dobrze bawi, jak go tak spowalniasz z ten jakiegokolwiek spell.
No kurwa. Od razu bez itemu, bez relaya.
No.
Nice. Jeszcze cheap shot jebane value.
No to już mądro.
Brandem, a ja jestem nami.
Dwa jebani degeneraci.
Tak?
Czego żyjecie? Polskie kurwy.
No i co tu będzie się działo?
Okej.
Jesteś w Defrelmie?
Może. To chyba oznaczyło, że nie. A to znaczyło, że tak.
W sumie to zabijcie mnie. Mam na Ludena. <laughs> Yeah! Sok jabłkowy z soku zagęszczonego. Jeszcze 5 lat temu za tą samą cenę kupiłbym zwykły sok. Dobra, nie. Wtedy też kosztowały po 5 zł za litr chyba.
Myślę, że zamknij mordę.
Twoja stara zapierdala. O! E na mnie, e na mnie.
Twoja też. Gównem.
A. Zoe się musi zajebiście bawić.
Kurwa powiedziałem, chłopaki.
Idź na łeb. Było warto.
Nie sądzę.
Myślę, że nie.
Było warto.
Myślę, że nie.
Tak, to był klasyczny Jon. <laughs> Z Erką Branda.
Aż przypomina mi się, jak rzuciłem tę Wioda i zabił tego Twitcha, który dopiero co się odrodził. Przepięknie.
Lepsze value, bo ja zajebałem dziecko.
What will you do with a child right in front of you?
Rape.
Yeet him with a fireball.
Rape. Ach, dlaczego odpowiedzią zawsze jest gwałt?
Na mnie?
Nie mam.
Widać, tak musi być.
Teraz mam.
O, szkoda. Nie mam speli. O, już mam E.
Masz E. <laughs>
Nie prowokuj piesków wydry.
You have slain an enemy! Champion jest tak retarded.
An ally has been slain.
An anal?
An anal has been slain. Takie wersje jeszcze nie słyszałem.
O, już widzę magic resisty. Voice stuff. Hold still. Nie, Nami Kyun, mogę popełnić samobójstwo?
Bunny cow?
Fuck this. Maybe.
Legendarna youtuberka. Ale ona była kurwa tłusta.
XD, nie żyje.
What the f...
O, dostał. <laughs> It's retarded!
Gra w Ligę Legend. Musi być upośledzony.
Co się z tych jebanych ludzi? Kurwa, chciałem jej jebnąć erkę na mordę. Było warto spróbować. Chuj z tym. O Boże, nie. To, że to kombo jest tak broken, sprawia, że chujowie gram.
Tak? I to strasznie chujowo grasz?
<laughs> Daje naszej drużynie szansę na to, żeby coś zrobili.
Mhm.
Captain Gangbang.
Zdążyłem! <laughs> Nie wie! <laughs> Dobrze!
O, dostałem laga, super. Moje Q poleciało w pizdu. Hał, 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 hał. Hał. Hello.
Tak.
This never ends.
Kurwa, znowu przejebałem na tej samej rundzie. A, chuj w dupę małpą, nie chce mi się grać. Najebany half money.
I tak właśnie powstał AIDS.
Granie na half modi to jest... Grasz cały czas tym samym openerem.
Tak, a to jest kurwa za nudne, Kamil.
Tak, dlatego nie gram. O kurde!
No zdrowie.
Zdrowie.
Dziękuję.
E?
Nie.
Kurwa, trafiłem Rika.
Nie, specjalnie w niego trafiłem.
Okej. Brains. Ale mam ochotę się suicidować.
Aha, nice.
Dobra, czas na piwo. Bezalkoholowe oczywiście.
No gra byłaby zdecydowanie łatwiejsza, gdybym, no, nie musiał się przejmować całą przeciwną drużyną.
Ale chujowa jest.
On ma cały czas erkę, what the fuck?
Ach. Nie kupujcie nigdy Somersby mandarynkowego.
<laughs> Na kogo miał zużyć?
Ach, ale chujowe jest.
Okej.
Co zrobił Rice? Czemu oni umarli? <laughs> I z tą falą biegnie w ich stronę. O, powiedział moja.
Jebany się zdążył wyhealować. Mas dick.
Mm.
The useless remember.
O, wciągnął twoją erkę.
Ta, akurat to.
No nie żyje, ale. O, żyje.
Yeah! Yeah! Zajebałem łe! Ła, ła, turecik. Nie żyje na moją aktywację E, o ile dam radę to zaktywować. Albo jednak nie żył. Znaczy żył. Najwyraźniej się mój Luden nie zaktywował.
Mm.
<laughs>
Kurwa, Rajs zaczął coś robić. Pojebane. Jeszcze jak się rzuca. <laughs> Tak się o ciebie też rzucił.
O! <laughs> Rabadon.
Uhu. Czy ty masz więcej AP ode mnie?
Mam 409.
Tak, masz. Co to takie kurwa tankowate nagle?
Nie wiem.
No zajebałem mi ten. 300 obrażeń z Ludena, E i Dark Harvesta. What? Powinienem kompletnie penetrować jej ten.
My quest beckons.
Pun not intended. Czyli, że off cooldown dostanę R-kę Nocturna, jak tylko zobaczy.
We are all tied to the ocean.
Wow.
Dobre kół.
Kastowało mi się później niż ten. Niż chciałem. Jej.
Na kogo? Dobra, to...
There's always another way back.
Nasz team zaczął coś robić powoli.
Feet are strange.
The ruins of these isles
People and their I'll find my path. Swim against the current.
Dałem ci tylko...
I mean like.
Sure as
XD.
A, dostała!
Obyś zdechła z tego. Brand could you buy anti-heal? Nie.
Spingowałem już.
Nie wiem, ja nawet nie widzę, żeby oni się healowali.
Ja kupię po prostu i tak to jest dobry item dla mnie.
ride upon the waves.
Jest wszystko, co bym chciał.
What? Kurwa, nie zdążyłem skastować na niego erki.
Jest podrzucone, ale nie wiem, czy coś ci to dało.
No, zerkował mnie Jonek.
My quest beckons.
Ach, the sweet smell of science. <laughs> I tym Jinx dostała.
Quit flopping around.
<laughs> Myślałem, że to przeżyję.
Nie wiem, nie patrzyłem się. Flee if you wanna live. Chuj, ghostuję, żeby szybciej do was dobiec. Co się dzieje? <laughs> XD. Fleszczę mu się na mordę. Healował się.
<laughs> Yeah.
Jak PMuje jebany.
Chcę umrzeć, więc mogę pobijemować jeszcze.
Dziecko biegnie.
Trudno.
A, mam laga, super. Ping się podnosi do 70 i nagle nie mogę nic zrobić na 2 sekundy. Jej.
Nie żyje Jinx pewnie.
No i mam Iconic Duo.
Tak. Ja kupiłem dwa itemy teraz, więc no, znaczy buta tak.
Wydaje mi się, że ona miała od początku Shieldbowa, czy wydawało mi się, że miała Krakena?
No. Nie, ja shield była od początku.
Okej. This thing.
A, on chce kończyć na Hama. Okej.
No, powodzenia, lol.
Będę dawał Yorickowi, bo on jak jest ten, to lepiej to będzie nakładał.
Ta, ja nie mogę do nich podejść, bo się kurwa boję, że dostanę one shota jakoś.
Tak, wiem, dlatego Yorick, no.
No. Szedł dobrze, zdodżował w zły sposób, kurwa wprost moje W. 7000 z Ludena, jej.
8000 z mandatu.
No, Alex tylko 120.
<laughs> A ty też!
No i chuj.
Kurwa, nie udało mi się tego stajmować.
No. Na kogo poleciał? Na ciebie.
Na mnie. Nacisnąłem Zonie, ale nie wyszła. I on zadał mi 400 obrażeń z Unknown.
Sama gra nie wie, z czego on zbyt zadaje obrażenia.
Flashnął mi się na ryj, jak go nawet nie widziałem. Był poza moją wizją, bo doktor istnieje. Ej, but imagine, Ingenious Hunter na nami, żeby Imperiala częściej nakładać.
No.
A?
Nie. Żegnam. Cześć!
Twoja stara.